Cześć, to Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z drugim odcinkiem serii ulubieńców i tym razem będą to ulubieńcy listopada. I jeśli chcecie więcej takich filmików, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. <laughs> To jest! Oczywiście nie do zobaczenia, bo pomieszało mi się, bo zawsze mówię to na koniec odcinka. Także jeśli takie filmiki Wam się podobają, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i bez przedłużania przechodzimy do filmiku. Pierwszą kategorią jest kategoria jedzenie, picie i moim ulubionym jedzeniem, no i to jest po prostu przepyszne, jest burger Maestro, to jest mój ulubiony burger, tutaj możecie go zobaczyć, naprawdę obsesja. Ja kocham tego burgera, jeśli ktoś nie jadł, to koniecznie musi spróbować, to jest przepyszne. Kolejną obsesją jest serek homogenizowany o smaku truskawkowym. Jadłam go praktycznie codziennie. On jest przepyszny, jest z Piątnicy. Także to są moi dwaj ulubieńcy listopada jedzeniowi, więc przechodzimy do kolejnego tematu. Kolejną kategorią są ubrania i w tym miesiącu zdecydowanie są to ciepłe, zimowe skarpety. Oto one, nawet jedną parę mam tutaj na sobie. One są prze, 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 przeciepłe i są bardzo ładne, kocham je. I to są moi ulubieńcy w kwestii ubrań. W kategorii muzyka moją ulubioną piosenką była piosenka I'm a Mess. Tutaj macie tytuł i wykonawcę. Oczywiście nie mogę Wam jej puścić tutaj, ponieważ YouTube. Ale to jest moja ulubiona piosenka, możecie sobie wpisać ten tytuł i wykonawcę, a na pewno Wam wyskoczy. Kolejną kategorią są gry. W tym miesiącu również grałam dużo w Among Us i jest moją bardzo lubianą przeze mnie grą, ale doszła jeszcze gra, którą również bardzo lubię, a nazywa się ona Blocks the Planet. Tutaj możecie zobaczyć obie gry, naprawdę Wam polecam. Moim ulubieńcem w kategorii książka jest książka Gieśki. I ja tę książkę zaczęłam czytać, ponieważ to była książka na maraton czytelniczy w mojej szkole i musiałam ją przeczytać, ale bardzo mi się spodobała. Ona opowiada o trzech chłopcach, którzy się przyjaźnią. Oni chodzą do klasy trzeciej G, dlatego nazywają się Gieśki. I oni to są tacy łobuziacy i przeżywają dużo fajnych przygód, także naprawdę Wam ją polecam. W kategorii serial film Moim ulubionym filmem w listopadzie jest Harry Potter. Zdążyłam obejrzeć w listopadzie wszystkie części. Jest naprawdę super, chyba każdy oglądał, więc nie muszę tłumaczyć, o co w tym chodzi. Oczywiście to nie był pierwszy raz, kiedy oglądałam Harry'ego Pottera, ale po prostu lubię wracać do filmów, które mi się podobają. Kolejną kategorią bez kategorii to tam moją ulubioną rzeczą była plastelina, dlatego że w tym miesiącu miałam jakąś straszną obsesję zlepienia z tej plasteliny i po prostu nie mogłam się oprzeć i codziennie sobie coś lepiłam. Tutaj możecie podziwiać dwa z moich cudownych dzieł, ale przyrzekam Wam, że jest ich o wiele, wiele więcej. W ostatniej już kategorii, jaką jest pielęgnacja, moimi ulubionymi rzeczami jest szampon Banana Hair Food. On pachnie po prostu obłędnie, go kocham i on cudownie działa na włosy. I też krem Cetaphil, bo od tego ciągłego mycia rąk 50 razy dziennie żaden krem mi nie pomagał, ciągle miałam wysuszone ręce, ale Cetaphil pomógł, także też Wam polecam. To już byli wszyscy moi ulubieńcy listopada. Jeśli lubicie takie filmiki, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!